Dzień dobry Państwu, witam w studio Polskiej Telewizji Regionalnej i zapraszam na wydanie informacji magazynu miejskiego.
Kardiologia i neurologia, oddziały dębickiego szpitala, które pod koniec sierpnia zostały zamknięte z powodu zakażenia koronawirusem. U jednej z osób z personelu medycznego wznowiły swoją działalność.
Rzeczywiście pojawiły się osoby, które miały, były zakażone. Z różnych przyczyn nie trafiły od razu do oddziału zakaźnego, tylko trafiły albo na intensywną terapię, albo na, na właśnie kardiologię, albo na neurologię. No i to potem spowodowało potrzebę przebadania wszystkich tych, którzy mieli kontakt z tą osobą. Stąd nie było możliwości, żeby te oddziały były czynne, ponieważ nie było personelu w odpowiedniej liczbie. Wszystkie te osoby, które zostały przebadane, może nie wszystkie, ale prawie wszystkie, bo u kilku osób stwierdzono jednak też zakażenie, u pielęgniarki na przykład jednej, więc zostały odizolowane.
Pozostałe osoby z testem ujemnym wróciły do pracy, dlatego na kardiologii i neurologii przyjmowani są już pacjenci. Gdy wcześniej zamknięto te oddziały, pacjenci musieli zostać przewiezieni do szpitali w Mielcu, Ropczycach i Rzeszowie. Starosta Piotr Chęciek wierzy, że już więcej nic podobnego się nie zdarzy i dębicki szpital będzie funkcjonował normalnie, bez zamykania oddziałów. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym będziemy mogli wsiąść do samochodu, nie zabierając ze sobą dokumentu prawa jazdy. Za brak tego dokumentu podczas kontroli drogowej nie zostaniemy już ukarani mandatem. Nie oznacza to jednak oczywiście, że zniesiony zostaje obowiązek posiadania prawa jazdy jako dokumentu uprawniającego do kierowania samochodem.
Na pewno to rozwiązanie będzie wygodniejsze z punktu widzenia kierowcy, bo, bo nie trzeba będzie pamiętać o tych dokumentach w tym momencie. Jeszcze mamy obowiązek wozić prawo jazdy ze sobą, natomiast już nie musimy wozić dowodu rejestracyjnego i potwierdzenia zawarcia polisy O C. Te wszystkie dane policjant sprawdza sobie w systemie informatycznym. Natomiast już niedługo nie będziemy również musieli wozić ze sobą dokumentu uprawniającego do kierowania pojazdami. Policjant będzie zobowiązany sprawdzić, czy dana osoba, która siedzi za kierownicą pojazdu, posiada takie uprawnienia odpowiednie.
Jest to zmiana, która kontrolującym policjantom przysporzy więcej pracy, jednak bardzo oczekiwana przez kierowców, którzy do końca tego roku muszą posiadać przy sobie i okazywać na żądanie dokument prawa jazdy. Wprowadzenie powyższej zmiany jest możliwe dzięki gromadzeniu informacji o nadanych uprawnieniach wydanym w kraju prawie jazdy w Centralnej Ewidencji Kierowców oraz dostępie do tej ewidencji dla organów kontroli ruchu drogowego.
W najbliższą niedzielę, trzynastego września, odbędą się uroczystości stulecia koronacji obrazu Matki Bożej w Zawadzie koło Dębicy. Po uroczystej mszy świętej pod przewodnictwem kardynała Stanisława Dziwisza zaplanowano dożynki wojewódzkie. Organizatorami tego wydarzenia są powiat dębicki, gmina Dębica, Sanktuarium Narodzenia Najświętszej Marii Panny w Zawadzie, diecezja tarnowska przy współpracy z Urzędem Marszałkowskim Województwa Podkarpackiego.
pięćdziesiąt lat temu uczestniczył w pięćdziesięcioleciu koronacji kardynał Karol Wojtyła, a dziś, czy za parę dni, będzie w tych uroczystościach uczestniczył kardynał Dziwisz, który był sekretarzem osobistym papieża Jana Pawła drugiego, więc no to dla powiatu dębickiego, dla mieszkańców powiatu, dla ludzi, którzy powiedzmy są związani z kultem Matki Bożej Zawadzkiej, to bardzo ważna data.
Uroczysta msza zostanie odprawiona o godzinie jedenastej przed sanktuarium wraz z poświęceniem wieńców. Ma być sto wieńców w stulecie koronacji obrazu. Tyle wieńców przygotowały sołectwa z naszego powiatu, ale będą też wieńce z całego województwa. Po mszy odbędzie się ceremoniał dożynkowy.
Pani wojewoda, pan marszałek, jako gospodarze, można powiedzieć, tych dożynek będą odbierali od naszych z kolei starostów dożynek, naszych starostów dożynek wojewódzkich, niemniej z naszego terenu, będą odbierali chleb i, te, i ten ceremoniał, który zawsze się odbywa, dzielenie chleba i jakiś symboliczny podział tego chleba między uczestników tej uroczystości już świeckiej, ale oczywiście symboliczny, no bo trudno generować dodatkowe zagrożenie, roznosząc parę tysięcy kawałków chleba.
Organizatorzy dożynek przypominają o konieczności zasłaniania nosa i ust podczas uroczystości i zachowania bezpiecznej odległości między sobą.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Życzę miłego popołudnia. Do zobaczenia.